Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 17 sierpnia, piątek, godzina za 10 ósma, 7:50. W związku z tym zapraszam na omówienie sytuacji, poranne omówienie sytuacji na czterech najciekawszych parach walutowych. Zaczynamy oczywiście od rynku euro-dolara, rynek euro-dolara w ujęciu dziennym. Trzeba pamiętać, że w tej chwili jest dość wcześnie, czyli jesteśmy jeszcze przed zainicjowaniem sesji w londyńskim City. W związku z tym dealerzy dopiero powoli, powoli przychodzą do pracy, także ta zmienność w tej chwili jest troszkę, troszkę mniejsza. Powiedzmy, widzę, że cały czas jesteśmy w trakcie sesji azjatyckiej, ale warto już w tej chwili, powiedzmy, obejrzeć sobie to, co on, pewne tutaj zależności, o których możemy mówić, czyli przede wszystkim to, że wczoraj widzieliśmy znaczny, znaczny wzrost wartości euro-dolara. Fakt faktem, on nie przebił żadnych znaczących poziomów, prócz tak naprawdę tutaj takiego naszego wewnętrznego poziomu 1,2320, który jak widać stracił troszkę na znaczeniu, ponieważ poprzednio stanowił tutaj linię podstawy tej formacji odwróconego RGR-a, w tej chwili średnio jak widać raz na 4 sesje jest przekraczany, czyli jego znaczenie mocno spadło, no i te zlecenia oczekujące to już nie mają takiej siły, jak miały to poprzednio. Jakby fundamentalnie trzeba powiedzieć, że tutaj ten wzrost rynku euro-dolara, wczorajszy wzrost rynku euro-dolara, a tak naprawdę wspólnej waluty na szerokim rynku, to była reakcja na dane z Ameryki. Dane z Ameryki, które wskazały nam, iż na przykład indeks Fed z Philadelphia, ten Philly Fed, wskazał minus 7,1 punkta, oczekiwany był minus 5 punktów, co pokazało, że to Stany środkowoatlantyckie, no tutaj widać, że czwarty miesiąc regresu gospodarczego tak naprawdę, także rynek jednoznacznie odebrał to jako możliwość, potencjalną możliwość szybkiego zainicjowania trzeciej rundy luzowania ilościowego. W związku z tym ta cała uwaga rynku w tej chwili skupiła się na przyszłych minutes posiedzenia Komitetu Otwartego Rynku. No i to będzie, wydaje mi się, że jedno z najważniejszych wydarzeń w nadchodzących dniach, ale oczywiście to już nie w piątek. W piątek mamy jedynie, z mojej opinii, to jest moja opinia, że w tej chwili najważniejszym dzisiejszym wydarzeniem jest indeks Uniwersytetu Michigan, godzina 15:55, oczekiwane 72,5 punkta. No i tutaj ja zakładam, że rynek będzie wyczekiwał na te dane w takim sensie troszkę odnosząc je do wczorajszego Philly Fed, czyli zobaczymy, jak te dane nam tutaj będą. Jeżeli będą gorsze, no to on tutaj dolar dalej może stracić i w konsekwencji wypchnąć euro-dolara trochę wyżej jednocześnie. Warto zauważyć, że tak naprawdę od godziny 22:30, 23 Na rynku trwa realizacja zysków. Ja zaraz pokażę może na tych innych parach, na przykład funt dolara. No i tutaj widzimy tą realizację zysków w godzinach nocnych, w związku z tym widać, że rynek troszkę ten impuls wykorzystał do zamknięcia tych pozycji. No w związku z tym tutaj jakby oczekiwanie ewentualne na wyjście w górę, to wydaje mi się, że tutaj maksymalne w tej chwili to jest gdzieś ograniczenie 1,24 tak naprawdę. On się również zbiega z tą linią trendu spadkowego. Także wydaje się, że tutaj raczej dzisiejsza sesja na rynku euro-dolara to będzie sesja pomiędzy tym dolnym ograniczeniem trendowym gdzieś z zakresu 1,2317 i 1,24. To może od razu spójrzmy na funta. Funt w ujęciu dziennym. No, funt się cofnął. Tutaj, jeżeli Państwo czytają nasze komentarze na rynku Boss, na stronie internetowej BossaFX, no to wiedzą, że w pewnej analizie żeśmy tak naprawdę przeanalizowali tę parę i wskazali właśnie, że tutaj na pewno zobaczymy trzeci test, bądź też czwarty, jeżeli tutaj przyjmiemy, że te parę pipsów nie miało znaczenia tego ważnego poziomu 1,5440. No widać, że ta euforia wczorajsza troszkę przekroczyła się w jakąś realizację zysków. No jak widać, cały czas jesteśmy gdzieś tak w połowie tej białej świecy, także nie jest to nic w tej chwili jakby mocno, mocno, mocno niepokojącego. Niemniej faktycznie wydaje się, że do godzin popołudniowych raczej będziemy tu obserwowali pewien lekki spadek w dół w kierunku 1,5640 i dopiero te dane amerykańskie od godziny 15:50, bo mamy jeszcze o godzinie 16 Index Conference Board, no mogą coś się zmienić. Jednocześnie trzeba pamiętać, że dzisiaj mamy również na rynku funta dzisiaj aukcje. Aukcje, które wyniki będą znane o godzinie około 13:10. To będą bony skarbowe brytyjskie. One pewnie nie ruszą zbyt mocno rynkiem, jeżeli te dane będą względnie, jeżeli uda się uplasować całą emisję, bodajże to są chyba cztery serie dzisiaj, cztery serie od zapadających w ciągu 91 dni do 182, także mamy trzy serie, dość szeroki spektrum instrumentów. No ale tak jak powiedziałem, na ogół te aukcje długu nie wywołują jakichś znaczących ruchów na rynku, chyba że są ewidentnie gorsze, a takich się raczej nie spodziewamy dzisiaj. Trzecia para, czyli euro-złoty w ujęciu dziennym. Ja polecam przede wszystkim przeczytać komentarz na stronie BossaFX, mój poranny komentarz do rynku złotego. Tam to wszystko jest bardziej kompleksowo omówione i będą mogli Państwo dokładnie wiedzieć, jak dzisiaj wygląda sytuacja na złotym, jak to troszkę przekłada się w szerszej perspektywie, no i jak wyglądało to wczoraj. Także ja tylko podsumuję może, że tutaj wczoraj udało nam się obronić 4,10, 4,10 zakres, tak naprawdę nawet nie 4,10, 4,9, tak.
Lekkie naruszenie tego zakresu jedynie. No widać, że wczoraj tak naprawdę złoty samodzielnie bronił to 4,10. To tak jakby dealerzy raportowali o tym, że na rynku był BGK, a jak wiadomo środa była dniem wolnym od handlu w Polsce. W związku z tym ta zmienność, ta płynność na złotym jest troszkę mniejsza niż zazwyczaj. Część inwestorów wykorzystała środę, aby umiejętnie wpleść urlop wtedy pomiędzy dni. No i w konsekwencji mieć tak naprawdę praktycznie tydzień wolnego, w związku z tym ta zmienność widać, że ta płynność oczywiście widać, że jest dużo niższa. Z konsekwencji tutaj wczorajszy BGK na rynku, no i to polepszenie nastrojów wokół ryzykownych aktywów po tych gorszych danych z Ameryki, no zepchnęło nam złotego troszkę niżej. I tu co ciekawe, tak naprawdę złoty naruszył wyraźnie ten zakres 4,06, ten zakres 4,06 to był taki uznawany za dość technicznie bardzo ważny zakres, który może tutaj ograniczać umocnienie złotego. No widać, że troszkę naruszyliśmy to. Z tego co pamiętam, na tych niższych timeframe'ach, czy na niższych time frame, czyli wykresach jakby czasowych, to widać było, że do 4,6 stawiało pewien opór przy pierwszym impulsie spadkowym, tam była jakaś korekta, że do 1,5 grosza i dopiero kolejna jakby fala aprecjacji złotego zdołała przełamać ten zakres. No jak widać poniżej spotkaliśmy się z dużym popytem, także ten kurs lekko dzisiaj rośnie. No wydaje mi się, że pierwszym właśnie zakresem jest 4,06, także niedługo tak naprawdę. Zostało nam tutaj 12 setnych, także naprawdę to będzie pierwszy test tutaj jakichś nastrojów, a sam złoty w mojej opinii skończy dzisiejszą sesję właśnie w zakresie 4,0550 a 4,10, aż 40 nawet bym nie zakładał podejścia, raczej zakładam, że będzie 4,8, 80, 4,9 i tak naprawdę ten wąski zakres 3 groszy zostanie utrzymany. To również zbiega z naszą tezą z początku tygodnia, że złoty będzie ten cały tydzień oscylował poniżej 4,10 i do naruszenia tego zakresu najprawdopodobniej nie dojdzie. No i czwarta para jako tak naprawdę ciekawostka, ponieważ mamy tutaj parę dolar do jena w ujęciu dziennym. No i tutaj ponownie powiedzmy pokazujemy ten układ cały, który został zanegowany, czyli ten klin, który miał nam doprowadzić do testu tej podstawy, do tego nie doszło. No i ta linia trendu, która została gwałtownie wybita. Tutaj widać, że troszkę rynek opadł sił w tej chwili. Widzimy, że ta wczorajsza świeca no, spotkała się z reakcją podaży ze strony, najprawdopodobniej ze strony importerów, ponieważ jak wiadomo, rynek jena jest rynkiem zetknięcia się dwóch sił, eksporterów i importerów. I obydwie frakcje posiadają no, dość duże możliwości wpływania na te kursy. No widać, że ten opór na poziomie 79,40 dość znacznie nam tutaj, nawet tutaj jakaś próba korekty widzę, że była.
Lekki spadek gdzieś tak nawet nie do połowy świecy, także najprawdopodobniej w mojej opinii ta tutaj presja na przebicie tego zakresu zostanie utrzymana. Tym bardziej, że mamy tutaj jakieś cały czas wypowiedzi ze strony tam bodajże w Japonii mamy rewizję powiedzmy jakichś założeń budżetowych, także te impulsy fundamentalne będą obecne na rynku. Minister Furukawa jest dość aktywny w mediach, dlatego można oczekiwać jakichś impulsów na rynku. No i oczywiście tutaj decydenci starają się wypchnąć to notowanie jak, jak najwyżej. No z technicznego punktu widzenia no to dość szeroki zakres, czyli 78, 77, 79, 40. No i to jest w tej chwili aktualny zakres do korekty, aczkolwiek nie spodziewałbym się, aby ten kurs przetestował dolną bandę już dzisiaj. Dziękuję za uwagę.